Nagrywa się, dobra. Siemanko, z tej strony Nolif, jest mega późno, więc no mega późno, zresztą zobaczcie sami, jest godzina czwarta pięćdziesiąt trzy, więc nie chcę budzić Sandry do nagrywania tego wstępu, ale dzisiaj będziemy sobie odblokowywać ośm bita, więc jeżeli film Ci się spodoba, no to zostaw łapkę w górę. No i co? Może uda nam się osiągnąć dziesięć tysięcy łapek, bo ostatnio YouTube trochę nie wysyła powiadomień, także jeżeli chcesz, byku, mi pomóc, to zostaw łapkę w górę. No i zapraszam Cię do oglądania. Będzie dzisiaj bardzo, ale to bardzo miło, mam nadzieję. Zresztą zawsze chyba jest. Dobra, lecimy.
Dobra, jesteśmy na naszym super koncie i mamy prawie sześć tysięcy pucharków, co za tym idzie dzisiaj, a dzisiaj nagrywam w okularach, w ogóle możecie napisać, czy lepiej, czy gorzej. E, dzisiaj odblokowujemy sobie ostatnią postać z Alei Pucharków, jest to ośm bit. Oczywiście niedługo wychodzi nowa postać, więc jeżeli wyjdzie, to też ją będziemy odblokowywać, odblokowywać. Ale mam do was kilka ważnych rzeczy, które muszę wam na początku powiedzieć. Po pierwsze, zbliżamy się do końca i pamiętajcie, że możecie wygrać to konto, na którym jest prawie wszystko, zresztą sobie zobaczcie. No prawie wszystko, dzisiaj będziemy mieć już wszystko, totalnie wszystko i możecie wygrać to konto, wystarczy, że oczywiście wejdziecie sobie na stronę, która znajduje się w pierwszej linijce opisu i no i co? No jeżeli mnie subskrybujecie, to po jakimś czasie dostajecie kod, wpisujecie go tutaj i ten kod umożliwia wam dostanie prezentu. Tym prezentem są u mnie gemy, więc tu wpisujecie swój nick, a tutaj obok wpisujecie swojego po prostu maila i odbieracie nagrodę. Jeżeli wszystko dobrze zrobiliście, to dostajecie na maila dalszą instrukcję. I dlaczego, dlaczego o tym mówię? Ponieważ ustawiliśmy tak, że w ciągu miliona rozesłanych kodów będzie jeden kod, który wygrywa to konto. Obecnie wysłaliśmy około dwieście tysięcy kodów, przy czym jedna osoba, która wygrała to konto, wcale go nie odebrała i teraz są cały czas bardzo, bardzo duże szanse na wygranie konta, więc jeżeli dostaniecie kod, to użyjcie go jak najszybciej, w ogóle subujcie kanał, bo naprawdę chciałbym, żeby ktoś, kto jest napalonym graczem Brawl Starsa, wygrał to, a niedługo będzie coś max fajnego. I zanim jeszcze zaczniemy, to ważne informacje, bo pewno zauważyliście, że miałem grać na tym koncie tylko postaciami z Alei Pucharków, a mam tutaj na tych zielonych postaciach jakieś punkty. Jest to spowodowane tym, że bardzo, bardzo byłem chory przez ten czas ostatni, bardzo źle się czułem i musiałem, i chciałem, żebyście dzisiaj dostali film, więc musiałem zagrać na innych postaciach, bo farmiąc te na sześćset, osiemset, tysiąc pucharków, no to by mi strasznie dużo czasu zajęło i bym mógł się nie wyrobić. Dlatego użyłem też innych postaci, myślę, że się nie gniewacie i osoba, która wygra to konto, i tak będzie mogła sobie pograć na legendach, na innych wszystkich postaciach. Odbieramy teraz nagrody, które no musimy odebrać jakby, bo nigdy nie odbieram tych nagród, zresztą sami o tym wiecie dobrze. Więc napiszcie, co ty myślicie o Megaboxik za Golda. Może Star Power jakiś? Nie, nie tym razem. Star Powerów też mamy dużo. W ogóle fajnie, że w poprzednim odcinku dużo osób policzyło, ile mamy Star Powerów. I jeszcze lepsza historia. Wpadajcie na grupę, byki, bo na grupie ludzie to, to co robicie za memy, to jest w ogóle hit. Ja czasami się śmieję ostatnio.
Fajny, fajny, fajne memy robicie, dużo z Eustachy, Eustachy podbija internet, a my zaraz odblokowujemy tutaj ośm bita, więc postacią, którą ostatnio zagraliśmy, zagramy sobie teraz. I napiszcie mi jeszcze w komentarzu trze- trzech postaci, jakich mogę użyć do odblokowania nowej postaci emz, bo będę pewno potrzebował też, żeby oczywiście nie grać cały czas, bo wbić te postaci, które mam obecnie na tysiąc pucharków, to to naprawdę jest ciężka sprawa, więc będę wam bardzo wdzięczny, jak napiszecie no po prostu jakimi postaciami mogę jeszcze sobie pograć. Nie będę grał legendami, żeby legendy zostawić dla osoby, która będzie tutaj na tym koncie, że tak powiem, mogła sobie pograć. Także legendy, legendy nie będzie, ale napiszcie, ja chętnie posłucham, co o tym myślicie, nie? Bo jak mówię, o, to jest w ogóle showdown z robotem, warto dobrze wiedzieć. Szkoda, że zawsze robot mi się respi na mnie, zawsze. Zapytajcie się Sandry, jak gramy zawsze robot na mnie. Ale nam brakuje tylko chyba trzech pucharków jakoś na oko, więc my dosłownie ten... Musimy chwileczkę tylko po, pofarmić. Nawet piąte miejsce nam wystarczy, bo mówię, grać postaciami z namierzaniem na kompie to jest najgorsze na świecie. Byku, ja się nie teamuję z tobą, chociaż on mnie bardzo mocno goni. Ale tutaj mamy nad nim przewagę, bardzo dobrą. Niedługo będzie też fa- fajny live z Fortnite'a, z, znaczy z Fortnite'a, z Brawl Starsa zrobię, więc zachęcam do śledzenia. Będzie mega, będą mega fajne nagrody dla wspierających, więc jeżeli, yy, jeżeli chcesz, to naciśnij guzik, guzik wspieraj obok subskrypcji, on kosztuje tam dwa złote, jeżeli kupisz najtańszą opcję, a będą niedługo fajne nagrody, więc yy, polecam. Ty, my wygramy tego showdowna? Ej, to jest bez kitu, ale możemy sobie wziąć te perki w sumie. Dobra, tylko czekaj, bo tego kolesia goni robot. I teraz pytanie. Dobra. I teraz głowę puścimy. O, teraz głowa. I ta głowa go zabija. On nie ma szans się przed nią ochronić, więc pół, wygraliśmy. Ej, bez kitów. Zaje fajnie nam poszło tym tikiem. Nie wiedziałem, że tak łatwo pójdzie. Dobra, na kompie udało się wygrać, także tik wbity. Dostaliśmy oczywiście boosterów, trochę wykorzystałem przez ten czas. E, dobra. I wbijamy ośm bita, także hello ośm bit. Jedna z moim zdaniem fajniejszych postaci. I jak widzicie dziewięć na dziewięć, więc mamy całą alejkę zrobioną, poza tym, że niedługo zostanie dodana nowa, nowa postać. Także ośm bit jest jedną z fajniejszych postaci moim zdaniem, tylko szkoda, że ma taki wolny movement. Także gdzie tutaj jesteś ośm bit? Hello ośm bit i teraz cię będziemy ulepszać, więc w ogóle mam dwa tysiące trzysta gemów, ale mam fajną ofertę w sklepie. Poczekaj, odbierzemy sobie podwajacze oczywiście, więc tej oferty na pewno nam trochę wyleci, a potem będziemy dalej lepić. Zobaczymy, czy w ogóle nam starczy tych megaboxów. Także tutaj na początku może, może nawet lecieć mało golda. Ważne, żeby leciało dużo punktów do ośm bita. Także jako, że miałem te z poprzedniego odcinka, to nie chcę doładować naprawdę tyle kasy, co poszło na to konto, to ja już nie chcę wydawać nic więcej. Także proszę, no, ale w ogóle w tych megaboxach ani jednego Star Powera nie było. Dobra, więc tutaj wbiliśmy na czterysta siedemdziesiąt pięć punktów. I teraz tak, mamy jeszcze na jednego megaboxa stąd, więc go otworzymy i ze Star Pointów będziemy kupować sobie teraz. O Jezu, sto trzydzieści dziewięć, to jest tragedia.
Jeżeli chodzi o punkty. I mamy na dosłownie ile? Raz, dwa, trzy, na cztery. Może nam uda się, więc spróbujemy z tych punktów sfarmić. Nigdy nie kupiłem na tym koncie z tych punktów nic, więc może się uda, chociaż wątpię, już widzę po tym, że to będzie dosyć ciężkie, ale dużo bonusów, dużo bonusów, więc całkiem fajnie. A tylko raz można kupić w ofercie specjalnej. Łe, to nam nie starczy, nie ma opcji w ogóle. Dobra, ale możemy jeszcze tutaj na pewno tą skrzynkę otworzyć sobie na szybko. No i ja muszę doładować konto, tego nie przewidziałem, więc chyba będziemy się widzieć zaraz, bo jakby... No jak kliknę tutaj, to się nic nie stanie, bo nie mam pieniędzy, także czekajcie chwilę. Że także już jestem z powrotem, jakby no nie mam za dużo tych pieniędzy, kurde. Kupmy sobie tą ofertę i miejmy nadzieję, że to starczy, bo to jest chyba z pięć megaboxów, jak dobrze liczę, tak? osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, no nie, cztery, ale powinno starczyć, a jeżeli nie, no to jeszcze się poratujemy. Kurde, kolejna stówka z konta, lżejszy jestem, no ale czego się nie robi, żeby na odcinku to wszystko dobrze wyszło, więc kolejne megaboxiki. I nie mogłeś, a nie, nie mogłeś, bo sto trzydzieści osiem to jest bardzo mało, już myślałem, że ze sto dziewięćdziesiąt. Daj chociaż raz, bo dzisiaj bardzo mało. O, sto dziewięćdziesiąt dwa, o to chodzi, dobra. O, i mam Star Powera w ogóle. Do bula. Okej, do bula. Okej, dobra, nieważne. E, także kolejny Star Power w naszej kolekcji i kolejna skrzyneczka. I będzie znowu Star Power. I to mi się podoba. Widzisz, od razu doładowałem i od razu. O, do Broka, to fajnie, bo Broka nie mam jeszcze na pięćset, więc Broka będę dobijał na pięćset. Ej, to coraz fajniej się robi z tymi Star Powerami, prawie mamy wszystkie, znaczy prawie wszystkie, no jeszcze dużo brakuje. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery, więc mamy full, w końcu do ośm bita i teraz panie ośm bit, gdzie pan jest? E, cztery tysiące trzysta ma, ej, to bardzo dużo na samym początku, nawet nie zwróciłem uwagi. Dobra, lecimy do góry, na swoim koncie mam na piątym levelu, więc całkiem spoko. I możemy Star Power zdobywać do ośm bita, więc jest mega. I na samym końcu zagramy sobie oczywiście ośm bicikiem rundę. I zostało, mam sto dwadzieścia dwie skrzynki w ogóle już tutaj nafarmione, więc niedługo będzie wielki opening i będziemy, wielki opening tych Star Powerów. W ogóle Star Powerów mamy już tutaj, zresztą zobaczcie, czekajcie, czy możemy ustawić od mocy postaci? Tak, także mamy trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście Star Powerów mamy na razie, a jest ich bardzo dużo do odblokowania. Dobra, zagrajmy sobie ośm bitem, chociaż ta mapa chyba nie służy najlepiej, jeżeli chodzi o ośm bita. Chociaż zobaczymy. Najbardziej denerwujące w ośm bicie jest to, że chłop jest mega, ale to mega wolny. Zresztą ja potocznie tak nazywam tą postać y, lodówą albo pralką, jak gram z Sandrą zawsze, więc mówię, że to jest albo lodówka, albo pralka. Mam sześć tysięcy życia z, z bomby. I oczywiście bez namierzania jest ciężko, ale ośm bit ma mega długi zasięg, jakby nie patrzeć. Więc dobra, o tam Mortis sobie leży, ale na trzy hity i tak mamy tą skrzynkę, więc to nie jest najlepszy hit. Dobra, Mortis. O, Mortis chyba nie wie, że my jesteśmy mocni. Tutaj jest lodówa, ale patrzcie, ta lodówa, ona ma cztery tysiące życia, ta lodówa z bomby. No nie wiem, czy możesz mi byku atakować. No ale widzę, że chcesz. No dobra, no to skoro... W ogóle to jest chyba najgorsza postać na tryb z robotem, bo robot nas może dogonić na mega, mega łatwo. <clears throat> No ja czuję, że będę chory chyba po tym odcinku. Coś tak czuję, że dziwnie mi się mówi.
Ale w ogóle ult eight bita to jest kozak. Tutaj zaraz tego walniemy i będziemy na środku mapy. No tam widzę, że sobie, o tutaj sobie walniemy i spróbujemy tego kolesia wysolować. Oczywiście namierzyło nam skrzynkę, bo auto zawsze namierza skrzynkę, nie wiem czemu tak jest, ale tak zrobili. Dobra, mamy pięć, więc pralkę, jesteśmy najbardziej O P pralką w mieście. Możemy wstawiać najszybsze pranie i tak dalej. Dłuższe życie każdej pralki to Calgon, pamiętajcie, ten Mortis, w ogóle dużo Mortisów jest. Zobaczymy, o, zobaczymy co z robotem będzie, jak nam z robotem pójdzie. Ale mu klepiemy damage'a, ty, chłop, pół H P mu zgasło w sekundę. Dobra, tylko że no, jak powiedziałem, eight bit jest wolny i ten robot pewno nas dogoni. O, tutaj jest Giorgio nas goni, Giorgio nas goni. No dobra, no to my sobie bierzemy od eight bita, dobra, nie ma problemu. On by mógł nas docisnąć, on w sumie nawet by nie mógł chyba, bo by padł. Tak mi się zdaje, że mamy za duży damage. O, tutaj mamy kolesia, którego skasujemy sobie. No, tutaj po tym było widać, jaki mamy damage. Dobra, czy my chcemy ulta? Teraz pytanie. Najważniejsze jest, gdzie się zrespi robot, nie? O, tutaj sobie walniemy ulta i myślę, że chłop na, nie ma podjazdu. Dobra, idzie tutaj. On będzie nam mi to bił, ale to tylko u góry się robot zrespił i to jest największy problem. Że ten robot będzie nas jakby dociskał i właśnie, ojojoj, tu jest problem, tu jest problem. Dobra, niech on się martwi, z bawi z robotem. Okej, a my się, my się odnowimy, odnowimy sobie życie. Sorry, że teraz się tak skupiam, ale no to jest męczące. O dobra, użył Bubble Guna. No tylko, że nie mamy szansa na, szansa na blisko, szansa X D, nie mamy szans na blisko. Uciekajmy od robota, oby nas nie zaatakował. No, uciekajmy eight bitem od robota, no właśnie. No właśnie, no właśnie. Dobra, czekajcie, spróbujemy. On tu jest. Dawaj, dawaj, hituję go. Zasłaniam się, dobra. Jest, udało się! Nie wiem, jak tą pralą żeśmy ugrali, ale mamy to. No i dobra, ludziska, jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie walnąć łapki w górę, bo ostatnio, yy, o widzicie, tyle gram, że osiągnąłem dzienny limit doświadczenia. Napiszcie, czy kiedykolwiek tak mieliście. Dobra, a tymczasem wbijam osiem tysięcy pucharków i będziemy się widzieć już, jak odblokujemy sobie emz na tym koncie, czyli no zostawiajcie łapki, to będzie mega szybko odcinek. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Oczywiście jak nagrywam to jeszcze, to emz nie ma, ale niedługo będzie tutaj zamiast tego megaboxa emz, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!